Wizytówkę osoby, która też chce albo dziecko, albo opiekę jakąś taką.
A to, to jeszcze drugą osobą wtedy, rok temu, to była, ale nawet więcej, to była ta Jadzia, Kozł, czy Jadzia, to ja nie wiem, Kozłowska w każdym razie, Zygmunta pierwsza żona.
Tak. Mhm.
I ona mi mówiła, że chętnie by
Zygmunta żona?
była, była.
No to ona miała, ma na imię inaczej jakoś.
No może i tak.
Ja zapomniałam.
Tak mi się jakoś Jadzia mówi, bo
Chyba nie, ona nie Jadzia.
Prędzej Danka, ale też nie wiem.
Chyba tak.
Też nie wiem.
może i tak.
Chce pan zrobić zdjęcie, czy jak?
Ojej.
To ja tam może koło Marysi bym sobie poszła.
Co?
A to zdjęcia będą
Dobra, to se
Bo to tajnie.
robione?
siądź
Zaraz.
Wszystkie trzy razem byśmy
koło, siądź.
Proszę Marysia
Tylko,
były.
wyglądać.
tylko nie pan, ale, ale siądź sobie tam koło Mani.
Dobrze.
Przepraszam ciebie, koło Marysi.
Ty tylko wiesz.
Siadaj.
No.
Mogę tu przycupnąć?
No pewnie, że możesz.
No.
No dobra.
No. No.
To jest film czy zdjęcie?
Kochane moje.
No. I pozwolicie, że ja z tego film zrobię?
Jezu, jak ja się cieszę.
A niech będzie.
Jak ja się cieszę, że wy jesteście przy mnie.
No, bo to jest, wiesz,
Tak?
O Boże, jak ja się cieszę.
Marysiu, ale tak pięknie chodziłaś.
fajne.
I chodzisz trochę, czy nie?
No niestety,
Chodzę, pewnie, że chodzę.
No to chwała Bogu.
<laughs> jej się zdaje, że chodzi, ale to nic.
Uparci.
Pieprz ten głupi łeb, to mu się odetnę.
No przecież widziałam, jak na działeczce zasuwała w takich długich butach sznurowanych.
Mm. Tak, ale wiesz, wiesz, tak, tak, kiedyś chodziła, a teraz jej się nie chce.
Pokazywał nam tu położone.
A teraz jej się nie chce.
Ale jak ja byłam,
Nieprawda, nieprawda, nieprawda.
O, proszę ciebie.
Marysia, jak ja byłam, to mówił też, że ci się nie chce. A teraz mówi, kiedyś chodziła.
Kiedyś chodziła, a teraz się nie chce.
Kiedyś tak. Bo miałam więcej siły.
A, a to i Ziutek tak nie ma siły.
No.
On to ba- Ziutek to bardziej chodzi na rękach niż na nogach.
Więcej siły miałam. A.
Bo on przy balkoniku, ale coraz gorzej, Boże drogi.
Naprawdę? O Jezus.
Tak, coraz słabiej.
Ale co ty wyprawiasz, powiedz, z tym
Słabszy jest.
Już
aparatem?
On jest
dosyć to.
Co ja robię?
słabszy, tylko coraz słabszy.
Tak.
A ja robię